Do widzenia!
Do widzenia!
Do widzenia.
Do widzenia!
Luferku, proszę, poczekaj tutaj, chodź na chwilkę.
Uuu, przypał.
Oj. Za chwilę się widzimy, Martyna.
Ahaha. Okej.
Słucham.
Usiądź, Luferku. Wiesz, że masz 17 jedynek z mojego przedmiotu i możesz nie zdać.
Ile? 17?
17. Zaraz koniec szkoły, zaraz wakacje, kolejna klasa. A ja oficjalnie daję ci zagrożenie na koniec roku.
Co? No ale nie za wcześnie?
To wyjątkowa sytuacja. Masz 17 jedynek.
No ciekawe, dlaczego mam 17 jedynek?
Nie wiem, po prostu może się nie uczysz?
No może się uczę, tylko po prostu była raz sytuacja taka, że ja podniosłem rękę i zacząłem mówić i pani mi dała za to jedynkę. Mimo tego, że ja chciałem się zgłosić.
Nie przypominam sobie takiej sytuacji. Mam widzieć twoją mamę na wywiadówce. Do widzenia.
Do widzenia.
Co się stało?
Mam oficjalne zagrożenie z biologii.
Co?
Mam 17 jedynek.
Ile?
17. Hej, witajcie, ja jestem Lucyna, to jest kolejny odcinek z Minecrafta na naszym kanale. Kochani, jeżeli nie chcecie mieć nigdy zagrożenia lub jedynki na koniec roku, lub jeżeli chcecie zdać, to zostawcie o tutaj o łapkę w górę. 3000 łapek w górę, każdy z nas, słuchajcie, zda do następnej klasy. Ja cię kręcę. Subskrybujcie kanał, o tutaj o na mojej kokardce. Zostawcie suba, zostawcie dzwona. No ja cię kręcę. No tak, dostałem właśnie oficjalne zagrożenie. Na koniec lekcji, na koniec lekcji. O, dostałem wiadomość. Witaj, Luferku, czy możemy się dzisiaj spotkać? Kasia Lucefinkiewicz.
Od kogo dostałeś wiadomość?
Od mojej mamy.
O, idziesz do niej na herbatkę?
No, napisała, czy możemy się dzisiaj spotkać.
O, no to chyba do niej pójdziesz, co nie?
No, napiszę jej. Dzień dobry. Tak, możemy się spotkać. Gdzie mam być?
O, ja może pójdę do Ropuchy zapytać się, czy ja mam jakieś jedynki, co?
No dobra, to idź. Możemy spotkać się pod szkołą. O, to super. To super. Do zobaczenia.
Dzień dobry, proszę pani.
Martynko, ja nie chcę z tobą rozmawiać.
Ale dlaczego?
Ponieważ zadajesz się z tym luferkiem, przez niego jesteś niemiła, jesteś dla mnie chamska, nie chcesz już rozmawiać o chłopakach, przez niego się nie uczysz.
Słucham? Ale przecież... Jak się nie uczę? Przecież mam najlepsze oceny w pani klasie, na pani lekcjach, na biologii.
To jest coś innego. Twoje zachowanie jest niegodne bycia moją ulubienicą.
Jak to? Przecież ja jestem z luferkiem od zawsze, o co pani chodzi? Przecież dzięki mnie pani tyle uwag wstawiła i tyle punktów ujemnych.
Właśnie jestem dzięki temu wdzięczna, ale teraz chcesz, abym miał dobre oceny.
No bo to mój chłopak, no chyba nie wszyscy muszą mieć jakieś niedobre oceny. Przecież jest tyle osób, na przykład Adamincjusz przecież nie zdaje.
Moim zadaniem w tym roku jest, aby luferek nie zdał, a Dominik już też nie zda.
Ale pani jest wredna, oby pani koty pouciekały z domu.
Co tu się wydarzyło? Martyna!
Co? Ty tam byłeś?
Ale wredna baba.
No okropna, oby jej wszystkie koty pouciekały.
Nie, koty nie, żeby nic się kotom nie stało. Kochani! 4000 łapek w górę! Nagrywamy wyjątkową terapię szokową.
Moim zdaniem powinniśmy całą jej klasę na czarno zrobić. I wszystkie jej koty ogolić.
O, to dzisiaj to zrobimy. Dzisiaj zrobimy całą jej klasę na czarno.
Tak. Całą na czarno.
Całą. Idziemy dzisiaj wieczorem.
Całą klasę i cały jej gabinet na czarno. I przefarbujmy jej jeszcze, bo ona ten swój mundur, ja zauważyłam, ja wiem, bo ona ten swój mundur zawsze w swojej tutaj, tam w szufladzie ma swoje mundury wszystkie.
A, i ona przychodzi w innym ubraniu.
Tak, ona przychodzi tylko w innym ubraniu, ona, wiesz, będzie się przebierała, więc musimy zabrać te jej mundury, te różowe i te się przefarbować na czarno.
No. Tak.
Idziemy, idziemy!
Dobra, ja teraz, Martyna, widzę się ze swoją mamą, to włamiemy się dzisiaj wieczorem do szkoły, dobra?
To ja pójdę kupić wszystkie rzeczy, dobra?
Dobra.
Dobra.
Kocham cię, kotek.
Ja cię też, pa! Poczekaj, czekaj, dam ci dzióbkę, poczekaj, chodź tu. Mua.
No. Pa, pa.
Pa!
Pa.
Pa!
Pa, pa.
Pa!
A dzisiaj nagrywka jest o 17 i 18. Pomocy? Pomocy!
Chodź tutaj!
O, tam jest chyba moja mama. Tam chyba jest. Hej!
Cześć! Jezus, co ty masz na sobie?
No to jest mundurek szkolny.
Aż coś takiego wam dali?
No coś takiego.
Wygląda jak kobiecy.
No bo troszkę jest kobiecy. I no.
A Martynka dzisiaj będzie?
Nie będzie jej, ale bo ja się z nią później widzę wieczorem i no, ale następnym razem się spotkamy z Martyną, dobra?
Dobrze, nie ma problemu. Mogę ci coś pokazać?
Tak, jasne.
To chodź za mną.
Okej.
Jak ci w szkole idzie? Dobre masz oceny?
Tak, dobre mam oceny, mam samiutkie piątki. Mój Boże.
No to bardzo dobrze, cieszy mnie to.
Samiutkie piątki, czwórki, piąteczki, w sensie mam jedną trójkę i no.
A jakieś jedynki czy coś, zagrożenie może?
Zagrożeń ani jednego, ani jednego, ani jednej jedynki. I no.
Ja w ogóle kiedyś byłam słaba z biologii.
Mówisz.
No mówię.
Okej. <laughs> Kochani, teraz każdy bez wyjątków pisze komentarz, czy mam jej powiedzieć prawdę, czy nie. To w kolejnym odcinku zadecyduję. I zaproszę ją na wywiadówkę. Dobra, a gdzie chcesz mnie zaprowadzić?
Pewne miejsce, które na pewno znasz.
Dobra, to idziemy. O nie, czy my idziemy do mojej starej szkoły?
Nie, nie, nie idziemy do twojej starej szkoły.
Dlaczego? O, uff. A gdzie? <gasps> Nie.
Nie, na serio?
A co na serio?
No, idziemy tam?
Dokładnie tam idziemy.
Do starego domu?
Tak, do starego domu.
A i dlaczego? Co się stało, że tam idziemy?
Ponieważ kupiłam ten dom i mam zamiar go wyremontować i tam zamieszkać.
Co? Ale czad! O ja!
Już nawet są robotnicy. O, dzień dobry państwo robotnicy, jak tam prace idą?
Dzień dobry, dzień dobry, dopiero zaczynamy.
Dzień dobry.
Ja cię kręcę. I ty tutaj będziesz mieszkała?
No, będę tutaj mieszkała.
Ja! Ej, chodź wejdziemy, chodź wejdziemy. Masz klucze do tego domu?
Tak, mam klucze do domu.
To ja ci pokażę, jak to wyglądało, bo cię tutaj nie było tyle lat.
Ło, pomalowali tutaj ściany. Ostatni raz jak tu byłam, to nie było takiego koloru ścian.
A ile lat temu tutaj byłaś?
Około 17.
O, ja cię kręcę. To tak, tutaj mieliśmy salon z ciocią. Nie zważaj na tą dziurę.
Boże, co tu robi dziura?
Nieważne, naprawi się to. Nie mówcie widzowie w komentarzach. Tutaj mieliśmy kuchnię, jak sama widzisz. Chodź ci pokażę, jak wygląda. Tutaj był schowek, taki malutki, Harry Potterowski. W tym miejscu tutaj o, był pokój cioci, tylko on jest pewnie w ruderze totalnej. Tak. Sama widzisz, że tutaj takie... No, nie za ładnie tutaj jest.
No, będzie trzeba tutaj wszystko odświeżyć.
I tutaj ma wszystkie deski, co poprzebijane i tutaj był mój stary, no...
Co to była za tabliczka, Luferku?
Nic, w sensie, no ja kiedyś tutaj byłem i wspominałem i no. Boże, mój stary zakurzony komputer tutaj jest. Nawet monitor. Ja cię kręcę.
A, Luferku, mam takie małe pytanie.
Tak?
Może chciałbyś ze mną znowu zamieszkać?
Jasne, ja jestem za. Bardzo chętnie. Muszę o tym powiedzieć Martynie, bo wiesz, bo ona mieszka ze swoją mamą, ja będę mieszkał z... Ja jestem za.
To się cieszę. Boże, jak super!
Mogę do ciebie znowu mówić mamo?
Luferku, nie ma problemu. Jeżeli się z tym już dobrze czujesz, to możesz do mnie mówić mamo.
Musimy nadrobić tyle lat, co nie?
No, musimy bardzo dużo nadrobić.
A mogę ci pomóc teraz z remontem?
No, oczywiście, że tak.
To ja się przebiorę. Zaraz będę.
Co ty chcesz się przebrać?
Nieważne, zaraz zobaczysz. Dobra. Patrz, mamo.
O, wyglądasz jak budowlaniec.
No, dobra, ja pomogę z tymi pajęczynami, bo ja jestem specjalistą od pajęczyn. Tylko muszę do tego nożyk mieć. Zaraz będę. Opa, wziąłem nóż z kuchni. Dobra, tutaj pyk. Te wszystkie meble trzeba będzie stąd powynosić, bo one są pewnie już zgrzybiałe, mamo.
Właśnie widzę, czuć.
No, czuć strasznie.
Będzie tu trzeba okna uzupełnić.
Tak. Oj, tutaj dziurę trzeba będzie naprawić. Ej, wszystko jest ogarnięte już tak w miarę. A robotnicy mają ten, macie deski?
Tak, mamy. Proszę pani, a kiedy będzie zapłata?
Jak już wszystko będzie wyremontowane. Teraz mogą państwo powynosić meble.
Dobrze.
O, ja też wyniosę, ja pomogę, ja pomogę.
Robotnicy, chodźcie wynosić meble.
Ja pomogę, ja pomogę. Bo przez nogę. Dobra.
Pyk, pyk. Ja się kręcę. Widzowie, to od was zależy. Jeżeli wbijecie 3000 łapek w górę, słuchajcie, zamieszkam z moją mamą! Właśnie w tym o domu. Każdy bez wyjątków zostawia łapki w górę. Ja cię kręcę. Jestem ciekaw, co na to Martyna. Martyna będzie się bardzo cieszyła, bo ona chciałaby, żebym zamieszkał z mamą.
A na jaki kolor byś chciał pokolorować na przykład salon lub swój pokój?
Swój pokój, oj nie wiem, myślę nad takim jasno-niebieskim i nad takim jasno-czerwonym, bo o Jezu, a tu jest zimno, chłodno, bez okna. No bo chcę odświeżyć kolory, ale też nie chcę, żeby były to te same kolory, bo te same kolory to tak cinko, co nie?
No,
A ty jaki chciałabyś mieć salon? Bo ja myślałem nad takim żółtawym może. Bo teraz jest zielony, a teraz byśmy mieli taki żółtawy.
jest to w sumie dobry pomysł.
Dobra.
Luferku, bo słyszałam, że chcesz się spotkać z Martyną. Możesz lecieć, ja tutaj pomogę robotnikom, ogarnę to.
Na pewno?
Tak, na pewno, możesz iść.
Może dzisiaj przyjdę, żeby ci pomóc, okej?
My i tak teraz czekamy na transport, więc wiesz, możesz iść.
Dobra, dobra, to do zobaczenia, mamo.
Do widzenia, pani
Pa!
Do widzenia, do widzenia.
Luferku.
Dobra, słuchajcie, idę do Martyny, dzwonię do niej. Halo, Martyna?
Halo?
Możemy się już widzieć i kupować rzeczy.
O, dobra, no to przyjdź do tego sklepu budowlanego niedaleko naszej szkoły.
To gdzie mam być? O, dobra, wiem, gdzie to jest. Dobra, to do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Kocham cię. Pa, pa.
Macie też, pa.
Idziemy. Ale będzie jazda. Ropucha odpowie za te wszystkie jedynki, które dostałem niesłusznie. O, Martyna, tutaj jestem!
O, hej, chodź, chodź, chodź. Trzeba kupić te farby na tą robuchę.
Farby, narzędzia i tak.
Tak, dzień dobry.
Ło.
Dzień dobry.
Jakby
Dzień
Dzień dobry, dzień
coś,
Dzień
dobry.
dobry.
Cześć.
dobry.
Dzień dobry.
to w ogóle jest nowo wybudowany sklep.
No właśnie, pierwszy raz tutaj widzę sklep budowlany.
No, ale słuchaj, jakby coś, to już mam farbę, żeby przefarbować jej ubrania.
Jo. Dobra, na jaki kolor farbujemy?
Czarny, ono oczywiście, że czarny, no oczywiście, że czarny.
Czarny? Dobra, czarny, okej. Dzień dobry, strefa klienta.
Kasa.
Kasa. Dzień dobry, dzień dobry. O, ło, ile narzędzi, ile farb.
Wow.
Dobra, na jaki kolor malujemy klasę?
Na czarny.
Na czarny?
No, na czarny.
Dobra.
Może na czarno-szary, co?
Czarno-szary, tak, żeby były dwa kolory.
No, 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 no.
Weźmy jeszcze piłę na wszelki wypadek kupimy.
Patrz, chodź, chodź, tu, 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 tu. Tutaj są.
Łopatę też kupimy. Gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Tu, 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 po drugiej stronie, tu, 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 tu.
Dobra. Przepraszam, możemy kupić o te wiaderko?
Tak, można kupić. Już zaraz podaję.
Dobra.
To poczekaj, to ja może się o wszystko dopytam pani, co?
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
To,
Dobra, mamy czarną farbę. Jeszcze musimy kupić szarą.
przepraszam, wiedzu, czy możemy dostać szarą farbę?
Tak, zapraszam tutaj.
Martyna, tutaj jest szara, tutaj jest szara.
O.
O, mam szarą.
Dobra, to może jeszcze...
Wezmę narzędzia wszystkie na wszelki wypadek. Łopata, obcęgi mam. O kurde, ale ten sklep wygląda epicko, Martyna.
No.
Ja cię kręcę.
Ja bym też w ogóle drzwi zmieniła.
Tak, na takie średniowie... O, na te o! A nie, nie, nie.
O!
Może na takie o, tylko że ciemniejsze.
O, przepraszam!
Są o takie drzwi, tylko ciemniejsze?
Sprawdzimy na komputerze, proszę poczekać.
Dobrze. Dobra, co jeszcze czarnego? Co jeszcze czarnego, Martyna? Lampka czarna. To weź ją.
I trzeba jeszcze wziąć coś, żeby móc napisać ropucha jest głupia.
O, farba. Czarna taka farba, taka niezmywalna.
Nie, nie, nie. Nie, nie czarna. Bo będziemy mieli czarny ten.
To biała.
Tak, bo będziemy mieli, wiesz, czarne wszystko i szare.
Dobra.
Dzień dobry, proszę pana. Znaleźliśmy ciemniejsze drzwi.
O, możemy dostać?
Tak, proszę.
O, dziękujemy. Dobra, to chodź kupujemy, chodź kupujemy. O, zasłony, zasłony, czarne zasłony. To ty weź zasłony, Martyna, a ja już idę skanować.
Polecam Państwu taki pędzel.
Czarne zasłony?
O, dziękuję bardzo.
A tutaj nie ma czarnych.
Są, zapytaj się. Dzień dobry, ja chciałbym już kupować.
Przepraszam, są może czarne zasłony?
Dzień dobry, proszę położyć towar.
Proszę.
Widzę, że duży remont macie w domu.
Tak, duży remont to będzie.
Tak. Są czarne zasłony w końcu, czy nie ma?
Tak, mamy. Proszę doliczyć do rachunku.
To będzie razem $350.
Co? Ile? To jest ale w sumie, Martyna, to jest warte tego.
No oczywiście, że tak.
Dobrze, to kupujemy. Jak myślisz, jest ktoś w szkole?
Nie no, chyba nie mamy ochrony.
Chyba nie mamy ochrony. Pan Tolmaj oszczędza każdą złotówkę, jaka kiedykolwiek została dodana do naszej szkoły. O, jest prawie pełnia.
O, dobra.
W sensie nie pełnia, tylko zasłonięty księżyc.
Dobra, chodź.
Chodź, chodź, chodź. Ej, a jak będą zamknięte drzwi?
Poczekaj. Tam coś się świeci. A, dobra, nieważne, to tylko...
Jezus, zawał serca prawie dostałem. Dobra, Martyna, a jak ten? A jak będą no są na pewno, są zamknięte drzwi. Jak wchodzimy?
Chodź.
Gdzie jesteś?
No tu. Dobra, chodź. Pamiętasz, jak przebieraliście się tam itp. itd.? I ja was podglądałam?
A, to ty nas podglądałaś wtedy, no. Z tego co wiem, to nas podglądałaś. Ty, ale ogarnęłaś. I ty, to ty zostawiałaś otwarte okno?
No.
Ja cię kręcę. Dobra, ale 200 IQ. Dobra, Martyna, zapraszam ciebie na terapię.
Zgaś to, zgaś to, zgaś to. Chodź, a nie jakaś terapia, ty potrzebujesz.
Nie, zapraszam ciebie na terapię. Siadaj. Ja prowadzę terapię. A nie, dobra, to ja.
No to przecież ja tu powinnam usiąść.
Okej. Martyna, muszę ci coś ważnego powiedzieć. Moja przyszła żono, małżon...
Tak, robię głupie jak każda inna dziewczyna. Chodźmy.
Nie, nie. Jutro będę miał metamorfozę.
Jaką metamorfozę?
No, będę miał metamorfozę.
Jesteś chory psychicznie. Chodź.
Nie jestem chory psychicznie.
Jesteś. Chodź. Zgaś to światło. O, tam coś się świeci.
Martyna, i tak tutaj nikogo nie ma. Echo!
Wygląda, chodź szybko.
Echo!
Lufer! Chodź tutaj!
Dobra, czas na malowanie, czas na malowanie.
Chodź!
Czy zmysł?
Co się dzieje? Zamykaj drzwi, zamykaj, zamykaj.
Ktoś tu idzie, ktoś tu jest.
Zgaś światło, zgaś światło, zgaś światło. Schowajmy się, schowajmy się.
Ktoś tu jest.
Dobra, mam to, co potrzebuję.
Dev?
Co ty tu robisz?
Co ty tu robisz?
Co ty tu robisz, Dev?
Co wy tutaj robicie?
Co ty tutaj robisz?
Co ty tutaj robisz?
Nic.
Nic.
Nie.
Mów prawdę.
No dobra, no.
Ale my nawet się nie zapytaliśmy, czy coś masz.
No, chciałem tutaj troszeczkę poniszczyć, pomajstrować, żeby wkurzyć nauczycielkę, dyrektorkę.
O, my też!
A, my też, stary.
Ej, słuchaj, to będziesz nam mega potrzebny teraz. Dam tobie taką farbę do ubrań i ty leć. Ona ma w drugiej szufladzie po prawej stronie wszystkie swoje, te wszystkie swoje te takie mundurki, te sukienki. Dam tobie teraz taką farbę do ubrań i tak, wylej tą farbę, żeby miała je całe czarne, dobra?
Wlej tą farbę na jej sukienkę.
No właśnie chciałem to zrobić, nie?
Trzymaj.
Dzięki.
Leć, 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 leć.
Leć, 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 leć.
To ja idę, pa.
Dobra.
Ale wróć do nas, jak zrobisz.
Właśnie wróć do nas, jak zrobisz.
Okej.
Dobra.
Dobra, a my malujemy klasę.
Tak.
Szkoda mi trochę tej klasy, ale ona jest super, ale no co my zrobimy? No nic nie zrobimy. Pyk, pyk, pyk. Jezu, ale tu jest ciemny kolor.
Strasznie, co nie?
O mój Boże, ale ona będzie O Boże! Będzie wściekła, będzie strasznie wściekła. Ja cię kręcę. Że ta klasa wygląda strasznie w tym kolorze. Ona nienawidzi ciemnych kolorów, ona ogólnie nienawidzi czarnego. Masakra. Dobra, i malujemy, malujemy, malujemy. Ja cię kręcę. Ej, co tutaj Dev w ogóle robi?
Nie wiem, on też miał jakiś pomysł, ale to dobrze.
Masakra. Ej, to widać, jak bardzo cała szkoła nie lubi tej baby, co nie?
No.
Dobra, te białe fragmenty też farbuję.
No tak, tak, wszystko.
Wszystko, cała klasa będzie na czar... O mój Boże. To weź ty, Martyna, zdejmij jej zasłony, dobra?
Ej, a obrazy też? Dobra, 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 dobra.
Ej, czy zmysł? Ktoś idzie! Ktoś idzie!
Jezus, jak ta klasa kozacko wygląda.
O Jezu.
Strasznie wygląda.
Ej, tylko mam jeden problem. No bo jak szedłem do pokoju wicedyrektorki, no to wylała mi się farba na podłogę.
Boże, te.
Jezus, Dev.
No nie mogę.
No to idź to szybko wytrzeć.
Coś mi... Ale ty by się nie da wytrzeć, wysuchło.
Da się normalnie. Nie, jakie wysuchło. Chodź, dam tobie tutaj, o.
Tego przystojniaka nie usuwamy. Jestem ciekaw, jak ten kolor będzie wyglądał w dzień.
O, patrz, patrz, tak wygląda.
O nie, Lufer, dostaliśmy takie same pary drzwi, patrz.
Dobra.
Hej, git zasłony?
Będzie git.
Dobra, to musi być tak o zrobione, patrz.
Tak, git zasłony. Ej, tylko podwójne, nie tyle, nie tyle, o tako.
Oki, oki.
Dev, kiedy wpadłeś na pomysł, że będziesz chciał coś jej zrobić?
Weź zrób drzwi.
Jezu, chciałem to od zawsze zrobić.
Jezus, jeszcze podłogę zmieniamy. Się czuję jak jakiś youtuber, który zmienia pokój w nieobecność ten.
Rodziców.
Nie w nieobecność osoby, której pokój jest zmieniany. Jezu, podłoga też! O mój Boże.
Ej, Lufer, a my kupiliśmy zmywalną farbę?
Nie, to jest stała farba.
O Boże.
Jak będzie chciała to wymienić, to będzie musiała kupić nowe.
I do tego jeszcze będzie musiała ten dać, jak to się nazywa? Impregnat ten taki, żeby kolor nie przebijał, bo to jest strasznie ciemny kolor.
Tak. Omega. Dobra, chyba wszystko gotowe, nie?
A, zapomnieliśmy o najważniejszym.
No.
Co?
O czym?
Napisać, że ropucha jest głupia.
Dobra, pisz, dawaj, dawaj, dawaj. Słuchajcie, kochani.
Że ropucha ma oddech z buzi jak ropucha.
Napiszcie komentarz. Ropucha to zło wcielone. To przypnę wam serce. Dobra, Martyna pisze i szybko stąd uciekamy. Widzimy się w szkole.
Lufer, idziesz?
Idę, idę, idę.
No chodź.
Ale słuchajcie, widzowie, wy nie uwierzycie, ale ja mam, słuchajcie, nadal czkawkę. Cały czas mam czkawkę. Już drugi dzień mam czkawkę. Już mam tego dosyć. Drugi dzień z rzędu czkawkę. Miałem, słuchajcie, w 2018 roku czkawkę trzydniową i znowu mam czkawkę.
No idziesz.
Idę, próbuję. Ja już nie wyrabiam. Ja już, słuchajcie, jedyny moment, w którym ja nie mam czkawki, to Martyna wam powie.
Jedyny moment, w którym Lufer nie ma czkawki, to jak śpi.
Tak.
I jak wstaje po spaniu.
Tak. Jak wstaję po spaniu i no. O, cześć Gendorek. Siema.
Hejka.
Cześć, cześć.
Cześć. Mam nadzieję, że nikt się ze mnie nie będzie śmiał, że mam czkawkę. Słuchajcie, teraz będziemy mieli biologię.
Siema, Lufer.
Jezus!
Cześć, Lufer.
A w ogóle nam pozwolili mieć spodnie?
Cześć, Pikacz.
To czemu ja mam takie...
Hej, ty dalej czkawka?
Tak, dalej mam czkawkę.
Jezus.
Myślałem, że mamy mieć spódniczki wszyscy.
Dzień dobry, Luferku. Chciałabym ci coś pokazać, o coś spytać.
Dzień dobry. O, ja dziękuję.
O, masz czkawkę, bardzo dobrze. Zapraszam waszą trójkę.
Aha.
Zapraszam waszą trójkę.
Ale ma pani piękne różowe drzwi.
No, piękne dywany i tak dalej.
Wiem, wiem.
What?
Na przykład mam też tutaj kamery.
Co pani zrobiła z gabinetu pana dyrektora? O Jezus Maria.
Chciałabym się was o coś zapytać.
Tak?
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 Czemu mam czarne ściany?
A skąd mamy wiedzieć, proszę pani?
Właśnie.
Ja.
Odwróćcie się tam na górę.
Co to jest? Proszę pani, bo ja nie wiem.
Dev, to jest specjalne pytanie do ciebie. Wiecie, że jeżeli wy to zrobiliście, to kamera to zobaczyła?
Ale to nie my, proszę pani.
No dobrze, przybiorę się w mój nowy strój, bo ten jest trochę brudny i jeżeli was zobaczę na tej kamerze, będziecie mieli taki przypał na tej biologii.
Jasne, jasne, to my idziemy. Do
Do widzenia, do widzenia!
Do
widzenia, do widzenia, do
Do
widzenia.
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 Do widzenia! Trzeba się włamać do monitoringu.
Ja myślałam, że jak i tam te różowe dywany i trochę tam różowego, to ona wtedy tego nie ogarnie.
A, co się dzieje?
Ło!
Co wy jej zrobiliście?
O, uciekajcie, uciekajcie! To co ty zrobiłeś?
Którzy to?
No, kazałeś mi.
Zaraz się dowiem na lekcji.
Tu mamy z nią lekcję teraz?
Ej, tak, mamy teraz nią biologię.
O Jezus Maria.
Pikacz?
No.
To ty zrobiłeś, okej?
Broń nas jak coś.
Ale o co chodzi?
To ty zrobiłeś.
Nieważne, nic, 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 nic.
Jak pani się spyta, czy to ty zrobiłeś, to powiedz, że tak.
Ale... A, to okej, mam powiedzieć, że ty, no dobra.
Nie!
Nienawidzę tych dzieci. Zapraszam do klasy. Co tu się wydarzyło?
Jest, jest!
Jest.
Ale ładnie.
Co to jest?
Ale ładnie.
O Jezu, proszę pani, pani zobaczy, tutaj
Ło, co się tutaj stało?
Ale
ktoś napisał.
Co się tutaj stało? Ropucha jest głupia! <laughs>
Ale dobre, ty.
Ja pani pomogę pozbierać te wszystkie papiery, żeby pani się schylać nie musiała.
Co się wydarzyło z moją klasą?
skąd mamy wiedzieć?
Przecież to są wszystkie takie same kolory, proszę pani, jak były.
No skąd mamy to wiedzieć?
Dam pani tutaj te wszystkie papiery.
Siadać, macie mi wszystko powiedzieć! Jeżeli mi nie powiecie, co tutaj się wydarzyło, pójdę po waszą wychowawczynię.
A skąd mamy to wiedzieć? Nas nie było.
No właśnie!
Przecież wczoraj jeszcze klasa była normalna.
Proszę pani, co to są za oszczerstwa? Jak można napisać, że ropucha jest głupia? To przecież
Właśnie.
No właśnie!
pani jest najlepszą dyrektorką.
Pani jest taka mądra, jest taka
Tutaj mam
Pani jest
piękna.
cały monitoring wczorajszego dnia.
najlepszą.
W tym jednym pendrive'ie. Jeżeli się dowiem, że to jest jedna z waszych trzech osób, to tak was zniszczę.
A czemu z naszych trzech, a nie na przykład ktoś z naszej
Czemu?
Czemu?
klasy?
Ja bym podejrzewał Askiu, widzi pani?
Przepraszam bardzo.
Ja nie wierzę.
Albo
Ja też.
Teraz ta klasa faktycznie wygląda ładniej, ale ja bym nie śmiał, pani jest
Adamicjusza, bo on co chwilę mnie podrywa, więc może...
Co ty powiedziałeś?
najlepszą nauczycielką na całym świecie.
Proszę. Wszyscy dostajecie naganę od wicedyrektora.
Ale przepraszam bardzo, na jakiej podstawie, ponieważ bezpodstawnie pani nie może nam dać nagany.
Co?
Musi pani mieć...
Prawo Marcina, prawo Marcina, prosimy o pomoc.
Nie mów prawda, Marcina.
Ponieważ nie wiem, czy pani wie,
Prawo Marcina w mojej szkole nie działa,
No właśnie, nie może być.
ale to nie jest pani szkoła, to pani jest wicedyrektorką.
albo może do czasu. Idę po waszą wychowawczynię.
Zgłoszę do dyrektora, że pani chce nam dać naganę, mimo że pani nawet nie ma żadnych dowodów, że to my, całej klasie w dodatku.
Wszystko zobaczymy.
To są
Tak.
Dyrektor to wie i
oszczerstwa! To są oszczerstwa, ale dyrektora nie ma.
nienawidzę dzieci.
No i dobra,
To
Idę po waszą
esa.
po co pani jest wicedyrektorką?
wychowawczynię.
Ej, widzicie, jak ona mówi, że ona chce być dyrektorem.
No właśnie, nagrał ktoś to?
No.
Ma ktoś telefon?
Ja mam to nagrane, ja mam to nagrane.
Właśnie, ona jest dziewczyną.
A nagrałeś, jak mówiła, że nienawidzi dzieci i że jesteśmy głupi?
Tak.
Dobra, okej.
Do kuratorium z nią.
Właśnie.
To klasa powariowała pani.
Na spokojnie, nie może być tak źle.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Co tu się stało z tą klasą? Dlaczego to jest cała czarna ta klasa i szara podłoga?
Pięknie wygląda.
Proszę pani, my nie mamy zielonego pojęcia.
Też się zastanawiam.
Wczoraj przyszliśmy, to była normalna, dzisiaj przyszliśmy i nagle cała czarna.
No właśnie.
No właśnie.
A i pani
Pani Ropucha Nas, tak, oskarża nas.
nas oskarża.
Słucham, czy to prawda? Pani bezpodstawnie, bez żadnego powodu oskarża moją klasę i moich uczniów o to, że zrobili takie coś, a ma pani chociaż nawet dowody na kamerach albo cokolwiek takich?
Ja wiem, że to oni, wszystko pewnie będzie nagrane na kamerach. Ma pani ich ukarać.
Nie ukaram ich, pani zwariowała? Nie ma pani żadnych dowodów na to, że ta klasa coś zrobiła.
Jeżeli pani ich nie ukarze, to pani się z tą szkołą pożegna.
Ach, słucham?
A szkawkę.
Nie może mnie pani wyrzucić, dlatego że nie jest pani dyrektorem.
Obiecuję, że ja panią wyleję, jeżeli pani ich nie ukarze.
Tak chcesz się babo bawić?
Co ty powiedziałaś?
O mój Boże.
Powiedziałam babo bawić!
Drama.
Klaso, macie wolne do końca tygodnia, nie będziecie, znaczy w sensie nie będziecie chodzić na żadną lekcję biologii do końca tygodnia.
Yes! Świętujemy.
Tak! To pani będzie chodziła na tę lekcję biologii i to pani będzie miała
Do widzenia.
Do widzenia.
ocenę. Nie! Wracać mi tu!
Nie.
A wie pani co?
Nie.
Mamy nagrane, jak pani nas wyzywa i jak pani grozi i mówi, że pani będzie dyrektorką. Tak, więc zgłosimy to, Zgłosimy to do kuratorium oświaty.
Dokładnie tak. I do prawa Marcina.
Tak, i to panią wyleją, wie
Tak.
Prawo Marcina to najważniejszy kodeks!
pani? Więc to już koniec pani czasu w tej szkole i w ogóle oby pani wszystkie koty pouciekały.
No.
Wynocha z tej klasy!
Oby pani ołysiała.
Wynocha z tej szkoły!
Pani jest najgorszą nauczycielką.
Ty, łatwo w sumie.
Ale łatwo.
Nawzajem.
Aha! Tak właśnie się chcesz bawić! Super, wiesz co, tak naprawdę nazwisko w pani przypadku zobowiązuje. Do widzenia!
Oli powiedziała.
Do widzenia!
Proszę pani, kochamy panią.
Klaso, dostajecie wszyscy plus 10 punktów za aktywność.
Jest pani najlepsza.
Jest pani najlepsza.
Uwielbiam.
Też was kocham.
Wyjdzie pani za
Kochani, kryptonim Bocian został aktywowany. W ciągu najbliższego tygodnia pozbędziemy się ropuchy z tej szkoły. Napiszcie w komentarzu, co możemy zrobić, żeby jej się pozbyć. To przypnie wam serce. Jest Martyna, udaje się!
Drogi widzu, jeżeli nie widziałeś poprzedniego filmu, to musisz wejść właśnie tutaj. Właśnie w tym miejscu jest poprzedni film, dlatego wbijaj koniecznie i go oglądaj. Wbijajcie tutaj. Miłego dnia wam życzę. Elo!